Witam Państwa. Moim i Państwa gościem jest profesor Halina Bartosik-Psujek, podkarpacka konsultant wojewódzka w dziedzinie neurologii i przewodnicząca sekcji stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Spotykamy się w Światowym Dniu Mózgu. Będziemy dzisiaj rozmawiać na temat rewolucji terapeutycznej w leczeniu stwardnienia rozsianego. Jeśli pani profesor się ze mną zgodzi, przyjmijmy kilka obszarów, które wyznaczają nam tę rewolucję terapeutyczną, czyli obszar farmakologii, obszar finansowy, systemowy, obszar naukowy. I chciałabym od razu przejść może do tego obszaru farmakologicznego i zapytać, jak leczenie stwardnienia rozsianego wyglądało kiedyś, jak ono wygląda dzisiaj i jak też Polska wygląda na tle innych krajów pod tym względem.
Rzeczywiście w obszarze stwardnienia rozsianego w ostatnich latach dokonuje się rewolucja. Rewolucja terapeutyczna niewątpliwie, ale ja bym potraktowała to trochę szerzej. Jest to również rewolucja w zakresie diagnostyki, w zakresie oceny pacjenta, w ogóle w zakresie postrzegania choroby. I te wszystkie działania są prowadzone równolegle. Czyli jakbyśmy popatrzyli na to, jak był diagnozowany i leczony pacjent wcale nie tak dawno, raptem 40 lat temu. Mieliśmy do dyspozycji w ograniczonym, bardzo ograniczonym zakresie badanie rezonansowe i mieliśmy do dyspozycji praktycznie brak zarejestrowanych skutecznych leków. Systematycznie prowadzone badania, próby kliniczne doprowadziły do tego, że zaczęto stopniowo włączać preparaty immunomodulujące, czyli takie, które zmieniają odpowiedź immunologiczną w stwardnieniu rozsianym. Początkowo były to preparaty interferonu, potem preparaty kopaksonu, potem pojawiły się przeciwciała monoklonalne o coraz większej skuteczności, o coraz większej możliwości stosowania i w tej chwili mamy kilkanaście leków zarejestrowanych do leczenia stwardnienia rozsianego o udokumentowanej skuteczności i co więcej, to pokazują badania ostatnich lat oparte już nie na próbach rejestracyjnych, ale na realnych grupach pacjentów, mamy potwierdzoną skuteczność wieloletnią u tych pacjentów.
To jest oczywiście hamowanie rozwoju choroby, hamowanie objawów choroby. My ciągle nie mówimy o możliwości wyleczenia pacjenta, ale już samo zatrzymanie aktywności choroby, a tym samym utrzymanie sprawności pacjenta jest ogromnym sukcesem. Równolegle z tym rozwijały się metody diagnostyczne, czyli wprowadzenie rezonansu, szerokie zastosowanie rezonansu, określenie kryteriów rozpoznania w oparciu o objawy kliniczne i badania rezonansowe, określenie zasad oceny pacjenta za pomocą określonych skal, walidowanie tych wszystkich skal i tych wszystkich zasad oceny, co doprowadza do możliwości porównywania pacjentów w wielu grupach, zarówno w Polsce, jak i w innych krajach. Więc my w tej chwili mamy już bardzo określony sposób prowadzenia pacjenta i w zasadzie diagnozy, i w zasadzie oceny jego niesprawności, i oceny, a przede wszystkim możliwości terapii i stosowania różnych leków. O tyle jest to istotne, że stwardnienie rozsiane jako choroba heterogenna o różnych typach przebiegu, o różnej aktywności, wymaga też różnych form leczenia. I my w tej chwili mamy możliwość stosowania preparatu zarówno u pacjentów z postacią przebiegającą z rzutami i remisjami, tą taką najbardziej typową, jak i z postaciami postępującymi, zarówno z postaciami pierwotnie postępującą, postacią pierwotnie postępującą, jak i z postacią wtórnie postępującą. A jak wygląda terapia stwardnienia rozsianego w Polsce? Proszę Państwa, w Polsce oparte leczenie jest na programach lekowych finansowanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Kryteria włączenia do programu tak zwanego pierwszoliniowego, czyli do pacjentów o wczesnym okresie choroby z rozpoczynaniem leczenia, są ustalone tak, że właściwie każdy pacjent z aktywną postacią choroby, z pewnym rozpoznaniem może być włączony do leczenia. I tutaj mamy dużą możliwość, bo wiele leków jest w tej chwili aktualnie dostępnych w programie pierwszej linii. Natomiast w przypadku nieskuteczności tej terapii, w przypadku bardziej aktywnej choroby, przełączamy pacjenta na tak zwaną drugą linię. To jest terapia, w której stosujemy leki o większej skuteczności, o bardziej aktywnym, agresywnym wręcz działaniu.
I jednocześnie ta większa skuteczność wiąże się też z potencjalnie większym ryzykiem powikłań czy objawów ubocznych. Zatem każdy pacjent, każdy etap, każdy chory z określoną aktywnością choroby w tym układzie może znaleźć odpowiednią terapię dla siebie. Problem jest jeden w naszym schemacie postępowania z pacjentem. Zdolność przejścia pomiędzy pierwszą a drugą linią w Polsce jest bardzo ograniczona. Ta możliwość przejścia z pierwszej linii do drugiej, dlatego że kryteria nieskuteczności terapii pierwszoliniowej są mocno wyśrubowane, są trudne do spełnienia. Mówiąc kolokwialnie, pacjent musi być znacznie bardziej chory, aby z pierwszej linii przejść do drugiej, niż są to zasady obowiązujące w całym świecie, w Europie, postulowane zresztą przez sekcję stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii w Polsce, ogłaszane w różnych naszych dokumentach. Odrębnym programem lekowym jest program leczenia postaci pierwotnie postępującej. Tutaj mamy przeciwciało monoklonalne, które jest dedykowane dla takich pacjentów, ma potwierdzoną skuteczność, zostało wprowadzone stosunkowo niedawno. To są pierwszy okres, kiedy my zaczynamy wprowadzać tych pacjentów, dlatego że pod koniec ubiegłego roku ten program został uruchomiony. Na zapewnienie terapii, na zabezpieczenie czekają jeszcze pacjenci z postacią wtórnie postępującą, czyli tacy, którzy po okresie chorowania z rzutami i remisjami, kiedy u nich zaczyna się już taki okres rzadszych rzutów o mniejszym nasileniu, ale z kolei pomiędzy rzutami nie mamy całkowitej remisji objawów, a dochodzi do systematycznego pogarszania. Postać wtórnie postępująca ma już swój lek zarejestrowany, ma potwierdzoną skuteczność, określony preparat, ale w Polsce jest w tej chwili jeszcze niedostępny. Myślę, że powinien być wprowadzony i liczymy na to, że ci pacjenci również zostaną zabezpieczeni.
<clears throat> Pani profesor, a proszę powiedzieć, jak wyglądają naukowe doniesienia na temat leczenia stwardnienia rozsianego?
I to jest bardzo szeroki temat, dlatego że my mamy kilka nurtów badawczych, jeśli chodzi o ocenę terapii, o ocenę skuteczności leczenia. Mamy typowe próby kliniczne, typowe próby rejestracyjne o określonym strukturze badania. Są to badania wieloośrodkowe z kontrolą placebo albo innym aktywnym komparatorem o ustalonej skuteczności. Mamy te próby zaślepione, podwójnie zaślepione i to są badania rejestracyjne. Niezależnie od tych badań prowadzone są badania na realnych grupach pacjentów, na typowych pacjentach prowadzonych już nie w ramach sztucznej w pewnym sensie próby klinicznej, tylko w codziennej praktyce lekarskiej. I ostatnio ukazały się publikacje dotyczące tego typu badań. One są bardzo cenne, bo pokazują, że ta skuteczność, która została wykazana w badaniach rejestracyjnych, spełnia się też i potwierdza w próbach z realnej praktyki, z codziennej praktyki lekarskiej. I takich kilka publikacji o dużym zasięgu, o wieloletniej obserwacji pacjentów ukazało się zarówno w ubiegłym roku, jak i w tym. Dotyczy leków od lat stosowanych, jak również tych nowo wprowadzanych. To, co jest ciekawe, że przy potwierdzonej skuteczności my mamy również stosunkowo dużą bezpieczność tej terapii i dotyczy to zarówno leków stosowanych w pierwszej linii, czyli tych preparatów, które znamy od wielu lat, do których jesteśmy przyzwyczajeni i znamy ich bezpieczeństwo, jak również potwierdza się nam przy odpowiednim monitorowaniu, kontrolowaniu bezpieczne prowadzenie pacjenta na terapiach drugoliniowych.
Pani profesor, powiedzmy może jeszcze o tym, na czym polega innowacyjność tych nowoczesnych leków na SM.
Wydaje mi się, że jeżeli bym chciała podsumować taki termin innowacyjność terapii, to tutaj można wyróżnić na pewno dwa kierunki takiej innowacyjności. Pierwszy kierunek to jest fakt, że terapia stwardnienia rozsianego staje się bardziej przyjazna dla pacjenta. Przyjazna w takim zakresie, że łatwiej taką terapię przez wiele lat prowadzić, bo terapia stwardnienia rozsianego jest terapią wieloletnią, kilka, kilkanaście lat nawet. Zaczynaliśmy od preparatów podawanych co drugi dzień, codziennie czy kilka razy w tygodniu podskórnie. Później pojawiły się tabletki, co już jest dużym ułatwieniem dla pacjenta. Kolejnym krokiem to są terapie, które podajemy jeszcze rzadziej. Podawane są albo dożylnie, albo doustnie, ale my już mamy długi okres czasu pomiędzy jedną infuzją a drugą. Bardzo korzystne z punktu widzenia współpracy z pacjentem, bo jemu jest łatwiej taką terapię zaakceptować.
Druga innowacyjność, drugi element tej innowacyjności to jest sam fakt, że terapie są coraz bardziej terapiami celowanymi, czyli w oparciu o jakiś element patofizjologii, immunopatogenezy stwardnienia rozsianego dobierany jest preparat, który działa na przykład na określoną linię komórkową albo na określony etap zaburzeń immunopatogenezy i powoduje, że zmiana w tym elemencie, w tym konkretnym miejscu powoduje, że ta cała kaskada zaburzeń immunopatogenetycznych się nie rozwija, mamy zahamowanie choroby. Zatem nie zaburzamy, tak jak wcześniej stosowana immunosupresja, całości układu odpornościowego, a działamy tylko w sposób bardzo celowany.
Powiedzmy może teraz na temat samej dostępności do tego leczenia. Kolejki są oczekujących pacjentów wciąż są obserwowane w wielu rejonach Polski. Jak ta sytuacja dzisiaj wygląda?
No niestety są białe, a właściwie powiedziałabym chyba czarne miejsca na mapie Polski, gdzie jednak pacjenci czekają na włączenie do leczenia. Nie jest tych miejsc dużo. Myślę, że dla równowagi mogę powiedzieć, że są miejsca, gdzie kolejek nie ma wcale, ale z drugiej strony no niepokojącym jest fakt, że są ciągle powtarzające się obszary, gdzie pacjenci włączeni być nie mogą, gdzie czekają kilka miesięcy, czasem kilkanaście miesięcy, a dobrze wiemy i lekarze prowadzący leczenie, pacjenci również mają tego świadomość, że opóźnienie to jest działanie na niekorzyść chorego. Zawsze późne leczenie powoduje, że mamy znacznie większe ryzyko narastania niesprawności. Wiele działań było robionych, wiele rozmów było robionych a propos zmian finansowania, tak aby ta mapa została wyczyszczona z tych takich miejsc, gdzie pacjenci nie są wprowadzeni do leczenia, a mimo to ciągle takie sytuacje mają miejsce. To jest chyba kolejny element, gdzie trzeba o tym mówić, trzeba to podkreślać, aby czy regionalny NFZ, czy centralny NFZ widział ten problem i starał się te kwestie usunąć.
Rewolucja terapeutyczna w stwardnieniu rozsianym pokazuje, że inwestycje w leczenie przynoszą obniżenie kosztów pośrednich. Jak ta sytuacja dzisiaj wygląda z Pani punktu widzenia?
Rzeczywiście w Polsce mamy leczonych coraz więcej pacjentów, coraz większy odsetek chorych szybko dostaje odpowiednią pomoc. I jak ostatnio pokazały takie zestawienia, które ukazały się ze strony czy Ministerstwa Zdrowia, czy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, widać, że spada zarówno absencja chorobowa u pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, spada również liczba rent przyznawanych z powodu stwardnienia rozsianego. Bardzo wymierne, bardzo wyraźny trend, który utrzymuje się już od jakiegoś czasu, czyli pacjenci ze stwardnieniem rozsianym nie idą na rentę, tylko są aktywni, są dalej na rynku pracy, pracują, funkcjonują w sposób normalny, prawda? Nie jest to ciężko chory pacjent, który wymaga wsparcia, tylko jest aktywnym członkiem społeczeństwa.
Zwłaszcza jest to tak istotne ze względu na to, że grupa wiekowa tych pacjentów jest ustalona między 20 rokiem życia a 40, prawda? Właśnie w tym okresie się diagnozuje chorobę.
Tak, jest to największa grupa, tak, jest to okres najwyższego pojawienia się największej zachorowalności w stwardnieniu rozsianym i rzeczywiście jest to grupa młodych pacjentów. Dla nich utrzymanie aktywności, kiedy oni mogą kończyć studia, podejmować pracę, rozpoczynać normalne życie zawodowe, rodzinne, społeczne jest szalenie ważne. Ja bardzo się cieszę, że to się przekłada na takie dane ogólnopolskie, bo jak patrzymy na naszych pacjentów, jak widzimy, jak oni funkcjonują, to takie są również nasze obserwacje i nasze odczucia. Oczywiście stwardnienie rozsiane jest chorobą bardzo poważną. Jest to choroba degeneracyjna, która doprowadza do narastania niesprawności i po pewnym okresie czasu ci pacjenci stają się niesprawni w mniejszym lub większym zakresie. Ale im dłużej taka sprawność zostanie utrzymana, tym to jest ogromna korzyść, tym większa, tym dłuższa korzyść dla pacjenta.
Pani profesor, na zakończenie naszej rozmowy chciałabym zadać ostatnie już pytanie. Dlaczego warto mówić o chorobach mózgu?
Dlaczego warto mówić o chorobach mózgu? Pani redaktor, choroby mózgu to jest i będzie wyzwanie XXI wieku. My mamy coraz bardziej rozwiniętą i rozwijaną medycynę, możliwości terapeutyczne, możliwości diagnostyczne dotyczące chorób somatycznych, dotyczące chorób narządów wewnętrznych, układu ruchu.
Mózg jest narządem po pierwsze bardzo trudnym do badania, po drugie bardzo trudnym terapeutycznie, ponieważ mało mamy jeszcze dogłębnej wiedzy na temat chorób na przykład neurodegeneracyjnych. Więc jest to bardzo trudny problem, jeśli chodzi o kwestie naukowe i kwestie terapeutyczno-diagnostyczne. A z drugiej strony bardzo wyraźnie narasta nam populacyjnie liczba ludzi starszych albo wręcz starych. Ten trend jest utrzymywany od wielu lat i będzie tylko narastał. Zatem mamy przed sobą coraz więcej pacjentów potencjalnie narażonych na rozwój chorób neurodegeneracyjnych. Choroba Alzheimera, choroba Parkinsona, innego typu choroby zwyrodnieniowe, które tak naprawdę leczone są wtedy, kiedy są szybko rozpoznane i też efekt terapeutyczny jest mocno niezadowalający. Zatem o chorobach mózgu my musimy mówić, bo jest to ogromne wyzwanie, ogromne wyzwanie medyczne, ale jak popatrzymy na to, jaka jest skuteczność terapii, ogromne wyzwanie społeczne i to jest coś, co będzie tylko narastało. To jest problem, który będzie narastał.
Bardzo dziękuję pani profesor za tę rozmowę. Moim i państwa gościem była profesor Halina Bartosik-Psujek, podkarpacka konsultant wojewódzka w dziedzinie neurologii i <clears throat> przewodnicząca sekcji stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dziękuję pani profesor.
Dziękuję bardzo.